Według badań 88% Polaków czuje się bezpiecznych w Polsce, więc niemal 90% to jest bardzo dobra i bardzo optymistyczna wiadomość, że czujemy się jednak bezpiecznie w naszym kraju, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy taką wyspą na mapie Europy. Dzisiaj bronią jest informacja, tak? I Federacja Rosyjska doskonale o tym wie i te reżimy, o których Pan mówi ze wschodu, doskonale będą tutaj próbowały na nas wpływać.
Czy to nie jest tak, że jednym z podstawowych źródeł niebezpieczeństwa, w którym możemy się znaleźć, nie tylko my zresztą, jest polaryzacja społeczna?
W mojej ocenie, mimo tego, że jesteśmy podzieleni, to jednak te najważniejsze dla nas kwestie priorytetowe pozostają dla nas ważne. I tutaj staramy się mówić mimo podziałów jednym głosem. Obyśmy nie musieli się w praktyce przekonać, czy jesteśmy gotowi na tego typu zagrożenia, czy nie. Natomiast myślę, że małymi krokami robimy coś w kierunku tego, żebyśmy chociaż trochę się przygotowali na wypadek wojny.
Ileż to razy przez ostatnie przynajmniej 2 lata z okładem zastanawialiśmy się, czy jesteśmy bezpieczni, czy jesteśmy zagrożeni. I czy rzeczywiście zagraża nam jedynie to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, czy zagrożeń jest zdecydowanie więcej? Widzimy, co się dzieje w Szwecji, widzieliśmy Brukselę, widzimy Francję. Czy to zagrożenie jest wewnątrz, czy jest na zewnątrz? Trochę dzisiaj o tym bezpieczeństwie. Wojciech Andrusiewicz, KULminacja słów. Zapraszam. Witam dr Alicję Zygułę, Katedra Teorii Polityki i Studiów Wschodnich KUL.
Bardzo mi miło. Dzień dobry.
No właśnie, czy powinniśmy się czuć bezpiecznie, czy jednak jesteśmy zagrożeni?
Bardzo łatwe i bardzo trudne pytanie, bo tak naprawdę bezpieczeństwo jest to takim zjawiskiem bardzo subiektywnym i dużo zależy od tego, jak je postrzegamy. Nie można jednoznacznie odpowiedzieć, czy jesteśmy bardziej bezpieczni niż kiedyś, czy mniej bezpieczni niż kiedyś. Odpowiedziałabym, że jesteśmy bardziej świadomi niż kiedyś. Jesteśmy bardziej świadomi tych zagrożeń właśnie, które na nas czyhają i tych zagrożeń w sferze międzynarodowej i tych zagrożeń wewnętrznych. Na pewno jesteśmy bardziej świadomi tego, co się wokół nas dzieje i na pewno z uwagą to śledzimy, dlatego że bezpieczeństwo jest tym aspektem naszego życia, które determinuje nam wszystkie inne aktywności. Zresztą bardzo dobrym przykładem była pandemia COVID, która uświadomiła nam, jak bardzo cenne jest nasze bezpieczeństwo właśnie chociażby zdrowotne, tak? Ale to bezpieczeństwo społeczne, finansowe, no i to bezpieczeństwo militarne, tak? W większym zakresie też dla nas jest ogromną wartością. Można powiedzieć, że zrobiła się ostatnio pewnego rodzaju moda na bezpieczeństwo, na śledzenie właśnie tych kwestii bezpieczeństwa, z uwagi właśnie na to, że jest bardzo ważny aspekt naszego życia.
Zresztą same nauki o bezpieczeństwie też mają już swoje, bezpieczeństwo ma swoje miejsce też w nauce, ponieważ od 2011 roku jest to odrębna dyscyplina naukowa, co świadczy o tym, że ma ogromną dla nas wartość i ogromne dla nas znaczenie.
Ale czy to nie jest tak, że tych zagrożeń oczywiście jest trochę więcej, ale te zagrożenia cały czas występowały. Na świecie wojny trwają od lat, zawsze gdzieś w którymś zakątku świata trwa wojna, ale czy my nie odbieramy właśnie tego bardziej subiektywnie przez ilość mediów, która nas epatuje, ilość informacji, które do nas dociera i czy to nie wynika to nasze czasem poczucie zagrożenia z tego natłoku informacyjnego?
Trzeba też powiedzieć, że nasze pokolenie jest świadkami pewnych procesów, tak, ogólnoświatowych, globalizacja, też rozwój nowych technologii. Przecież pamiętamy jeszcze świat bez komórek, nasi studenci już tego nie pamiętają. I mamy świadomość tego, że te zagrożenia, poza tymi klasycznymi zagrożeniami w postaci wojny, pojawiają się właśnie nowe zagrożenia, chociażby w cyberprzestrzeni, tak? Właśnie jesteśmy bardziej świadomi tego, chociażby przez to, że mamy dostęp do informacji, ale też jak już mówimy o informacjach, to też trzeba wiedzieć, że te informacje mogą być też bronią, tak? Bo pojawiają się chociażby nowe zagrożenia w postaci dezinformacji, różnego rodzaju fake newsów, które nas mogą wprowadzać w błąd, a więc tych zagrożeń poza klasycznym zagrożeniem wojną jest coraz więcej, chociażby właśnie, które wynikają z tych procesów, które nas otaczają i z rozwoju nowych technologii, a więc pojawiają się zupełnie nowe zagrożenia, też zagrożenia właśnie w cyberprzestrzeni chociażby.
Do cyberprzestrzeni jeszcze wrócimy, ale pani jako ekspert do spraw bezpieczeństwa, jak postrzega to nasze poczucie zagrożenia? Czy to zagrożenie jest bardziej na zewnątrz, poza naszymi granicami, czy też, tak jak powiedziałem we wstępie, to zagrożenie jest w środku? Czyli czy bardziej jesteśmy zagrożeni od sąsiadów z zagranicy, czy od sąsiadów od nas z bloku?
To wszystko zależy. Tak jak powiedziałam, to bezpieczeństwo ma charakter bardzo subiektywny i taki wielowymiarowy, wieloaspektowy. Nie da się go w żaden sposób tak jednoznacznie zmierzyć czy zdefiniować. Natomiast na pewno to, co się dzieje na arenie międzynarodowej, ma ogromny wpływ, tak, na nasze bezpieczeństwo, bo chociażby wybory w Stanach Zjednoczonych, tak, wygrana Donalda Trumpa, kwestia wojny dalej w Ukrainie, tak, wszelkich tych scenariuszy, które mogą być, bo przecież od wojny w Ukrainie też zależy nasze bezpieczeństwo, tak, bo Ukraina jest przecież tym naszym buforem, który nas odsuwa od Rosji, więc tak naprawdę te kwestie bezpieczeństwa należy analizować naprawdę na wielu płaszczyznach i na wielu poziomach. Też nie możemy być obojętni wobec tych sytuacji właśnie, które dzieją się w Europie, chociażby tego bezpieczeństwa społecznego. Wspominał Pan o Szwecji, która przecież kiedyś była taką oazą dobrobytu, tak, i bezpieczeństwa, a dzisiaj Szwecja mierzy się przecież z gangami, z ogromną przestępczością, kojarzoną też z napływem migrantów, tak, z tą polityką multikulturowości.
I bezpieczeństwa.
A czy zagraża nam sąsiad? Według badań 88% Polaków czuje się bezpiecznych w Polsce, więc niemal 90% to jest bardzo dobra i bardzo optymistyczna wiadomość, że czujemy się jednak bezpiecznie w naszym kraju, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy taką wyspą na mapie Europy.
Tak, ale obawiamy się też tego, nie mówię, czy to jest racjonalne, czy jest nieracjonalne, obawiamy się też tego, czego obawiają się inni. Jeżeli patrzymy na obrazki, które w ostatnich dniach dostrzegaliśmy w Brukseli, dwóch mężczyzn biegających z kałasznikowami po metrze. Jeżeli widzimy strzelaninę w szkole w Szwecji, jeżeli widzimy ulicę Francji, ulicę Paryża, Lyonu, to odczuwamy lęk przed migrantami. Mimo tego, że ten migrant w Polsce, a migrant w Paryżu to są dwaj różni migranci, to jest w nas lęk przed migrantami.
No właśnie, bardzo często ta migracja pojawia się w przestrzeni publicznej w takim bardzo negatywnym kontekście, właśnie w kontekście zagrożenia. My mamy, jak już Pan wspomniał, zupełnie inną tą sytuację związaną właśnie z migrantami w Polsce, bo nie wiem, może to niewłaściwe określenie, ale użyję go, mamy zupełnie inną kategorię też migrantów, tak? Jeszcze wracając do tego aspektu, że postrzegamy migrację zwykle właśnie gdzieś tam w przestrzeni publicznej, ona się kojarzy tak negatywnie, to też nie można jej tak jednoznacznie szufladkować, ponieważ migracja ma też swoje pozytywne strony, ma też swoje pozytywne aspekty. Dla nas migranci ci zarobkowi w ciągu ostatnich 8 lat to tak naprawdę było antidotum na niedobory na rynku pracy, prawda? Przecież mnóstwo cudzoziemców pracuje w Polsce, około jest ich ponad 2,5 miliona, tak? Z czego ponad 1,5 miliona pracuje legalnie. Także my mamy zupełnie inny rodzaj właśnie tej migracji u siebie. W ciągu ostatnich 8 lat właśnie, biorąc pod uwagę potrzeby rynku pracy, otworzyliśmy się na migrację z krajów bliskich nam kulturowo, Ukraina, Gruzja, Mołdawia, co sprawia, że ta migracja ma u nas inny charakter, tak? Te osoby często, ta migracja ma charakter krótkoterminowy, przyjeżdżają zarobkowo. Oczywiście też bardzo duża część migrantów osiedla się na stałe, zwłaszcza po wybuchu wojny, prawda? Ale ta migracja ma inny charakter, bo jest to głównie migracja zarobkowa. Ci ludzie są zainteresowani tym, żeby pracować, żeby legalizować swój pobyt. Więc tych zagrożeń związanych z napływem migrantów u nas tego typu zagrożeń nie ma. Choć faktycznie ostatnie dane policji wskazują na to, że 6% przestępstw popełnianych w Polsce popełniają cudzoziemcy. Natomiast należałoby jakby zgłębić te statystyki, tak? Jak to <laughs>
6%, ale 94% nadal popełniamy my.
nadal popełniamy my, dokładnie, więc nie można tutaj też tak jednoznacznie jakby tymi danymi operować.
Natomiast na pewno ta migracja ma inny charakter, to są osoby, które z naszych bliskich kręgów kulturowych, te relacje, pomimo zaszłości historycznych, jednak z Ukraińcami mamy całkiem dobre. Też na wielu aspektach, na wielu poziomach, też i studentów przecież mamy z Ukrainy w Polsce wielu, więc ta migracja ma zupełnie inny charakter i myślę, że tutaj Polacy nie muszą się czuć zagrożeni właśnie przez migrantów w Polsce.
Czy nadal dużym zagrożeniem, jak Pani ocenia, jest dla nas ta granica trochę powyżej tej ukraińskiej, czyli granica z Białorusią, a potem dalej z obwodem królewieckim, czyli z Rosją? Nadal jest to realny problem, który pulsuje i może wybuchnąć nam w twarz?
Ostatnia strategia bezpieczeństwa narodowego, chociaż z 2020 roku, no pozostaje wciąż aktualna, tak? Definiuje nam tą naszą sytuację bezpieczeństwa jednoznacznie i wskazuje, że największym zagrożeniem jest dla nas właśnie neoimperialna polityka Federacji Rosyjskiej. Ciągle nie mamy tak naprawdę pewności co do tego, jak zachowa się nasz ten sąsiad, tak? My mamy od 3 lat ponad kryzys, tak, na granicy z Białorusią. Oczywiście nasila się, zmniejsza, tak, ostatnio jest całkiem, ta liczba nielegalnych przekroczeń spada. Natomiast nie możemy być pewni tutaj ruchów ze strony Federacji Rosyjskiej, bo wiemy, że ucieka się ona do realizowania swojej polityki siłą, tak, za pomocą środków militarnych, więc to na pewno budzi naszą niepewność. Zresztą używa nie tylko siły, ale też tych wszelkich działań poniżej progu wojny, działań, powiemy, hybrydowych, tak, dzisiaj, czyli wszystkich tych działań, które mają nas osłabić, tak, też mają nas osłabić na arenie międzynarodowej, mają osłabić w ogóle Unię Europejską, podzielić, tak. Pamiętamy zresztą, co się działo, jak wybuchł kryzys na granicy z Białorusią, jak też spolaryzowane było polskie społeczeństwo, bo do końca nie mieliśmy jednoznacznego stanowiska, tak? I o to właśnie chodziło Federacji Rosyjskiej czy reżimowi białoruskiemu, który dokonał, jak to mówią badacze, inżynierii nielegalnej migracji, tak, czyli całego procederu związanego z tym, żeby wykorzystać migrantów do zdestabilizowania sytuacji. I tutaj ciągle od dziesięcioleci, że tak powiem, problemy w zakresie bezpieczeństwa zostają te same przez nasze geopolityczne położenie na mapie Europy, na mapie świata i przez nieobliczalną i politykę naszego sąsiada.
Dobrze, że zahaczyła Pani o polaryzację, no bo właśnie czy to nie jest tak, że jednym z podstawowych źródeł niebezpieczeństwa, w którym możemy się znaleźć, nie tylko my zresztą, jest polaryzacja społeczna? Bo tak jak sama Pani zauważyła, no, te wrogie reżimy, jeżeli mówimy o tych reżimach za naszą granicą, próbują nas podzielić, a jeżeli jesteśmy już podzieleni, a nie ukrywajmy, jesteśmy podzieleni, to podzielenie próbują wykorzystać.
Czy to duże zagrożenie, że jesteśmy społeczeństwem tak spolaryzowanym?
Jesteśmy społeczeństwem spolaryzowanym, ale ja jestem jednak optymistką i zawsze staram się zobaczyć tą szklankę do połowy pełną. Jesteśmy podzieleni, ale mam wrażenie, że w sprawach ważnych jednak jesteśmy, łączą nas pewne priorytety, tak? Tak jak właśnie, nie wiem, nasze bezpieczeństwo chociażby, tak? To jest nasz priorytet. Przykładem może być tu chociażby fakt, że doszło w Polsce niedawno do zmiany władzy, ale ta nowa ekipa stara się realizować te priorytety w zakresie bezpieczeństwa, kontynuować, tak? Więc powiedzieli, w mojej ocenie, mimo tego, że jesteśmy podzieleni, to jednak te najważniejsze dla nas kwestie priorytetowe pozostają dla nas ważne i tutaj staramy się mówić mimo podziałów jednym głosem.
Idąc dalej, bo będę się upierał przy tej polaryzacji, nadchodzą wybory. Wiadomo, że wybory nie tylko w Europie, bo wybory w Stanach też były obarczone ryzykiem ingerencji zewnętrznej. I nie oszukujmy się, te nasze wybory też są takim ryzykiem obarczone, a są obarczone tym bardziej, im bardziej jesteśmy podzieleni i spolaryzowani. Nie próbuje się wykorzystać podziałów społecznych tam, gdzie ich nie ma. No to jest rzecz prosta. U nas te podziały społeczne występują, więc czy wybory w maju nie są dla nas pewnym ryzykiem? Broń Boże, nie mówię, żeby je odwoływać. Nie ma takiej opcji.
Czy wybory są ryzykiem? Musimy być czujni i musimy filtrować informacje, które do nas docierają. Musimy być na tyle ostrożni, żeby nie dać się w żaden sposób zmanipulować, tak? Bo dzisiaj bronią jest informacja, tak? I Federacja Rosyjska doskonale o tym wie i te reżimy, o których Pan mówi ze wschodu, doskonale będą tutaj próbowały na nas wpływać. Dlatego czujność to jest to, co może nas ustrzec przed tymi podziałami, przed tym podzieleniem, tak żebyśmy dokonali takich wyborów, które będą zgodne z naszymi.
Ale spodziewa się Pani zwiększonej ingerencji zagranicznych służb, różnego rodzaju, no nie tylko cyberataków, bo cyberatak jest namacalną tą ingerencją w funkcjonowanie innego kraju, ale te podprogowe, można by rzec, ataki przez różne grupy trolli.
Możemy się tego spodziewać. Tutaj przykładem mogą być niedawne wybory w Rumunii, tak? Mówi się właśnie, że tutaj dużą rolę odegrały właśnie te internetowe trolle, które wpływały tak na społeczeństwo. Dlatego, tak jak powiedziałam, musimy być bardzo ostrożni i bardzo czujni w tym wszystkim, w tych wszystkich informacjach, które do nas docierają.
Z jednej strony musimy panować nad przestrzenią informacyjną, przestrzenią systemów informatycznych, a z drugiej strony tak myślę, czy my jesteśmy przygotowani do tych zagrożeń zewnętrznych, czyli do jakiejkolwiek napaści fizycznej na nasz kraj. I tak śledziłem sobie, co robią na przykład Skandynawowie. I na przykład w Finlandii oczywiście społeczeństwo zdecydowanie mniej liczne, ale przeszkolone. Przeszkolone nie tylko w tym, jak się bronić, ale jak działać po inwazji obcych wojsk, jak działać w tak zwanym podziemiu, jak uruchamiać partyzantkę, jak stawiać opór najeźdźcy. Myślę, że to jest dobra droga, żeby społeczeństwo uświadamiać, jak powinno reagować. W Polsce brak takich zachowań, brak ze strony władz też decyzji o tym, żeby wprowadzać pewne szkolenia.
Ta wojna w Ukrainie trochę nam uświadomiła potrzebę właśnie chyba działania w tym obszarze. I trzeba też pamiętać, że w ciągu ostatnich, ile tam, od 17 roku mamy Wojska Obrony Terytorialnej, tak? Więc w ciągu ostatnich prawie 8 lat też dużo się zmieniło, bo mamy 40 tysięcy jednak Wojsk Obrony Terytorialnej, co powoduje, że 40 tysięcy społeczeństwa jednak jest przeszkolone, to jest ponad 10%, tak? Poza tym trzeba pamiętać, że mamy też wielu emerytów mundurowych, którzy działają w różnego rodzaju organizacjach paramilitarnych, związkach i tego typu stowarzyszeniach, co powoduje, że ta świadomość społeczna jednak rośnie, tak? Ludzie się zaczynają organizować, bo uświadamiają sobie, że jednak warto byłoby wiedzieć, jak się zachować właśnie w sytuacji wojny.
No są prepersi, ale to jest już oddzielny <laughs> też temat.
<laughs> Więc coś się w tym kierunku dzieje. Natomiast na pewno wyższa świadomość społeczna jest potrzebna. Edukacja od tych już chyba początkowych klas szkoły też jest potrzebna, żebyśmy umieli udzielać pierwszej pomocy, tak, żebyśmy nawzajem sobie w sytuacji zagrożenia, żebyśmy wiedzieli, gdzie się schronić. Zresztą weszła w życie ustawa o obronie ludności, więc to też jest pozytywne, tak, że coś się w tym kierunku dzieje, że jednak faktycznie te lekcje odrabiamy. Obyśmy nie musieli się w praktyce przekonać, czy jesteśmy gotowi na tego typu zagrożenia, czy nie. Natomiast myślę, że małymi krokami robimy coś w kierunku tego, żebyśmy chociaż trochę się przygotowali na wypadek wojny.
Tylko pytanie, czy małe kroki na dziś to nie jest za mało, bo ustawa rzecz bardzo ważna. Tylko tak myślę, biorąc pod uwagę nawet Lublin. Dochodzi do jakiegoś ataku. Lublin nie jest tak daleko od granicy.
Jest bardzo blisko.
Czy społeczeństwo wie, gdzie ma się udać? Czy społeczeństwo wie, co robić w chwili ataku? Czy społeczeństwo wie, czy można pić wodę w chwili ataku? Takie prozaiczne, podstawowe rzeczy. I zastanawiam się, czy tu też nie ma roli samorządu, który powinien prowadzić pewne działania uświadamiające społeczność lokalną.
Na pewno duża część społeczeństwa nie potrafiłaby udzielić odpowiedzi na te pańskie pytania. Natomiast też tutaj Trzeba byłoby zastanowić się, czy na przykład różnego rodzaju kampanie informacyjne w postaci, nie wiem, ulotek, jakichś informacji, które dostają mieszkańcy do domów, nie spowodowałaby też paniki, tak? Bo tutaj bardzo łatwo wywołać popłoch i panikę. Więc na pewno samorządy powinny odrabiać lekcje w tym zakresie i na pewno powinno być to we współdziałaniu też z rządem, tak żeby to była skoordynowana, jakaś całościowa, kompleksowa właśnie informacja wysłana do mieszkańców. Na pewno to powinno się dziać.
A zahaczając też o drugą Pani pracę w wojskowości, czy szkoleń wojskowych, takich banalnych dla szarego człowieka, nie z tego, jak się dokładnie bronić, ale jak postępować w przypadku ataku. Takich szkoleń wojskowych, które nie mówią o wykorzystywaniu broni jakiejkolwiek, czy białej, czy karabinu, bo widzę, że coraz większym zainteresowaniem się cieszą wszelkiego rodzaju zajęcia, chociażby z medycyny pola walki. Czy tego typu szkoleń w naszym kraju nie powinno być więcej? Wojsko nie przychodzi z nimi do domu, więc nikogo nie niepokoi, nie wzbudza niepotrzebnego lęku, ale oferuje pewne działania, które mogą nam pomóc na przyszłość.
Tak, bardzo, bardzo pozytywnym odzewem, z pozytywnym odzewem spotykają się różnego rodzaju akcje, kiedy właśnie wojsko organizuje, czy weekendy z wojskiem, tak? W ubiegłym roku wiele było takich tego typu eventów, więc one cieszą się ogromnym zainteresowaniem, co tylko dowodzi tego, że jest zapotrzebowanie społeczne na to, tak, że jest zainteresowanie. Ale wojsko też wychodzi do szkół, wychodzi nawet i do przedszkoli, tak, po to, żeby właśnie uświadamiać, popularyzować tą wiedzę o bezpieczeństwie i obronności.
Jakby Pani miała na koniec poradzić, co robić, żeby czuć się bezpiecznie w tym naszym lokalnym środowisku? Jak zadbać o swoje bezpieczeństwo, niezależnie od tego, z której strony niebezpieczeństwo by miało nadciągnąć?
Bardzo trudne pytanie, bo tak jak powiedziałam, każdy z nas inaczej postrzega to bezpieczeństwo. Badania dowodzą, tak jak już mówiłam wcześniej, że jesteśmy jednak bezpieczni w Polsce, że czujemy się bezpieczni. Dlatego myślę, że nie mamy powodów do olbrzymich niepokojów, tak? Mamy świetnie funkcjonujące organy, które strzegą naszego bezpieczeństwa. I myślę, że tutaj możemy tylko wspierać wszelkie służby w ich działaniach, tak, jeżeli jest taka możliwość, tak. Oczywiście te wszelkie akcje też murem za polskim mundurem, to wszystko też miało na celu jakby wzmocnienie też jakby świadomości społecznej, że nasze bezpieczeństwo w dużej mierze zależy właśnie od tych, którzy narażają życie, bo przecież wiemy, że dochodziło też do śmierci żołnierzy na polskiej granicy wschodniej, więc ta świadomość społeczna na pewno jest już coraz większa.
I informowanie o tym, że coś złego dzieje się w naszej okolicy, nie jest wcale donosicielstwem.
Nie jest wcale donosicielstwem, nie. <laughs>
No właśnie, to jest dbałość o nasze bezpieczeństwo.
Serdecznie dziękuję za tą rozmowę o tym, czy jesteśmy bezpieczni, czy jesteśmy zagrożeni. Cieszę się, że na razie płynie z niej puenta, że w sumie z tym naszym bezpieczeństwem nie jest najgorzej.
Najważniejsze, żebyśmy byli świadomi.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.